Cześć, po raz sto trzeci witam w magazynie Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu. W tej kolejce będziemy, w tym odcinku będziemy omawiać dziewiątą kolejkę Dywizji A i będzie to jeden z krótszych odcinków w historii naszego magazynu, bowiem mamy tylko jeden skrót, ale to oczywiście oznacza, że magazyn numer sto cztery, który będzie omawiał dziewiątą kolejkę Dywizji B, będzie odpowiednio dłuższy. Pierwszym spotkaniem dziewiątej kolejki był mecz Racing Kart Torgo-Kartowy z A Z S-em Collegium Medicum Instytutu Jagiellońskiego i chyba nawet greckim fizjonomom nie śniło się to, co się w tym meczu wydarzyło. Generalnie nie ma tutaj co za bardzo się rozpisywać, wystarczy wspomnieć, że w ósmej minucie było już dziewięć do jednego. Niesamowicie szalał Dawid Serafin i to, co się działo na boisku, naprawdę no, pobija kilka rekordów ligi. Przede wszystkim rekord w ilości bramek strzelonych przez jednego zawodnika na poziomie Dywizji A, bowiem Dawid Serafin zakończył to spotkanie z piętnastoma trafieniami i też dodam, że z siedmioma asystami. No generalnie to, co się działo na, na parkiecie, jest sprzeczne z konwencją genewską, z tym artykułem o jeńcach wojennych. Ostatecznie skończyło się na wyniku dwadzieścia sześć do dwóch, a wcale nie będzie lepiej, e, dlatego, przynajmniej dla A Z S-u, dlatego że za tydzień czeka ich kolejny mecz z Racing Kart Torgo-Kartowy, tym razem w ramach Pucharu Ligi. E, Drugim pojedynkiem był pojedynek M K Teamu z Racing Kart Torgo-Kartowy i mecz był po pierwsze rewanżem za bardzo niespodziewaną porażkę M K Teamu w pierwszej serii spotkań, a po drugie był to setny występ Sebastiana Kaniewskiego, kapitana Złotych Chłopaków, i zobaczmy, czy udało mu się celebrować ten jubileusz. Mecz rozpoczął się zdecydowanie lepiej dla Złotych. Bardzo sprytnie piłkę zagrał Whipson Oliveira, ale strzał Gnutka obronił Tadeusz Jamka. Po chwili właśnie Oliveira mógł strzelić bramkę, ale jego uderzenie trafiło w słupek. A w minucie ósmej Oliveira przejął podanie Dońca. Minął Jamkę. Jamka bronił jego strzał, a dobitka Gnutka wylądowała w siatce.
Niezbyt długo się cieszyli gracze Złotych Chłopaków z tego remisu. Strzela Szubartowski, dobija Karaś i mamy remis. Później to M K Team był stroną przeważającą, a ze szczególnie dobrej strony pokazywał się Maciej Szubartowski, ale w tej sytuacji trafił w słupek, a potem mamy kontrę. Na bramkę mknie Maciej Szubartowski, ale jego strzał ostatecznie blokuje Dziurdzia. W minucie osiemnastej instynktem strzeleckim błysnął Dominik Doniec. Bardzo ładne uderzenie niemal z zerowego kąta, jest dwa do jednego dla Złotych Chłopaków. Ale jeszcze przed przerwą mieliśmy remis. Dziur, Dziurdzia został wypatrzony przez Oliveirę i zakłada kanał Tadeuszowi Jamce, mamy dwa do dwóch. W drugiej połowie Złote Chłopaki mogły szybko objąć prowadzenie. Strzał Ducha obronił Jamka, dobitka Whipsona została zablokowana i zemściło się to w dwudziestej ósmej minucie, kiedy Karaś dograł piłkę Szubartowskiemu, a ten się nie pomylił i M K Team prowadził trzy do dwóch. M K Team mógł szybko podwyższyć, ale strzał Szymonika obronił Obłąk. A potem dobrą sytuację na doprowadzenie do remisu mieli, mie-, miały Złote Chłopaki. Dziurdzia wypatrzył Rodrigueza, ale jego strzał obronił Jamka. M K Team również miał swoje sytuacje. Tutaj bardzo ładnie przeciął podanie rywala Karaś i to on stanął oko oko z Obłąkiem, ale bramkarz Złotych obronił ten strzał. Nie miał jednakże nic do powiedzenia w minucie trzydziestej siódmej. Najpierw strzał Szymonika, a potem Prochwicz ładuje piłkę pod ladę i jest cztery do dwóch. Kolejne sytuacje dla M K Teamu były kwestią czasu, gdyż Racing Card, gdyż Złote Chłopaki się odkryły. Szubartowski trafia w poprzeczkę, a potem mamy znakomitą kontrę i piekielnie mocny strzał Whipsona Oliveiry paruje Tadeusz Jamka. W trzydziestej dziewiątej minucie mamy ostatnią bramkę, najsprytniejszy w polu karnym Dominik Karaś i ostatecznie M K Team rewanżuje się Złotym Chłopakom za porażkę jeden do czterech w pierwszej rundzie i ogrywa ich pięć do dwóch, a niestety setny mecz ligowy Sebastiana Kaniewskiego nie będzie przez niego mile wspomniany w kontekście wyniku, ale na pewno w, w kontekście osiągnięcia tego trzycyfrowego pułapu. Trzecim starciem dziewiątej kolejki był pojedynek Iglomenu i Rodzinnych Restauracji z Boanerges. Naprawdę był to mecz walki, był to mecz o każdy centymetr parkietu. Oglądaliśmy bardzo dużo fauli, bardzo dużo mimo wszystko ofensywnej gry, patrząc na wynik, ale równocześnie ze znakomitej strony pokazywały się defensywy obydwu zespołów, jak i bramkarze. Pierwszą dobrą sytuację do strzelenia bramki miał Kamil Klęk w minucie osiemnastej, kiedy egzekwował przedłużony rzut karny, ale spudłował z niego, ale błyskawicznie się zrewanżował, ponieważ minutę później strzelił bardzo ładną bramkę i Iglomen i Rodzinne Restauracje prowadziły jeden do zera. I co ciekawe, Iglomen miał jeszcze drugi przedłużony rzut karny w pierwszej połowie. Oko, oko w oko z Dybałą stanął Kowalówka, ale bramkarz Boanerges obronił ten strzał. Do remisu doprowadził Szymon Kuza w dwudziestej piątej minucie, który wykorzystał bardzo dobre podanie Dawida Łęckiego. I później z minuty na minutę mieliśmy coraz bardziej zażartą walkę. I co ciekawe, do końca spotkania oglądaliśmy trzy żółte kartki, ale żadnej bramki już nie. I ostatecznie Iglomen i Rodzinne Restauracje remisuje z Boanerges jeden do jednego. W ostatnim pojedynku Dragony podejmowały J R U Futsal i niech Państwa nie zwiedzie końcowy wynik. Mecz był naprawdę bardzo wyrównany i przez pierwsze dziesięć minut naprawdę nic nie zapowiadało tego, jak to miało się skończyć, zwłaszcza że wydaje mi się, że to J R U miało lepsze sytuacje, ale już od samego początku znakomicie spisywał się w bramce J R, Dragonów Paweł Gibas. Wynik otworzył Krzysztof Zaczyk w minucie trzynastej, który wykorzystał dogranie Przesura, a przed przerwą jeszcze wynik udało się podwyższyć Rogórzowi i Działowemu. J R U postawiło na frontalny atak od drugiej, od początku drugiej połowy, ale Paweł Gibas był nie do zatrzymania. Frustracja J R U powodowała, że angażowali się w ataki coraz większą liczbą graczy, mieli tym samym coraz większe problemy z powrotem, co oczywiście narażało ich na kontry. W minucie dwudziestej ósmej podwyższył na cztery do zera Skiba, potem mieliśmy dwie bramki Zaczyka i w trzydziestej piątej minucie było już sześć do zera. Rywali dobił Rafał Rogóż, który w samej końcówce strzelił jeszcze dwa gole i ostatecznie skończyło się na osiem do zera, ale tak naprawdę po pierwsze J R U nie zasłużyło na tak wysoką porażkę w tym meczu, mimo że oczywiście Dragony były lepsze, oraz na pewno nie, zas-, nie zasłużyli na to, by zakończyć to spotkanie bez żadnego gola. Jednakże Paweł Gibas był po prostu nie do pokonania. Piątka dziewiątej kolejki Dywizji A przedstawia się następująco. W bramce mamy Pawła Gibasa z Dragonów, w polu Kamila Klęka z Iglomenu i Rodzinnych Restauracji, Dawida Serafina z Racing Kart Torgo Kartowy, który strzelił piętnaście bramek w jednym meczu w Dywizji A. Naprawdę mocno to zaburzy klasyfikacje indywidualne. Dominika Karasia z M K Teamu oraz Krzysztofa Zaczyka z Dragonów. I jeszcze raz komplet wyników tej serii spotkań. Racing Kart Torgo Kartowy A Z S Collegium Medicum Instytutu Jagiellońskiego dwadzieścia sześć do dwóch.
M K Team Złote Chłopaki pięć do dwóch. Iglomen i Rodzinne Restauracji dzieli się z punktami z, Bo-, z Boanerges po remisie jeden do jednego, a Dragony odprawiają J R U Futsal osiem do zera. W ligowej tabeli przewodzi Racing Kart, tor gokartowy, który ma dwadzieścia trzy punkty. Cały czas dystans do niego utrzymuje M K Team, który ma punktów dwadzieścia jeden, natomiast cztery punkty straty do lidera po drugim meczu bez zwycięstwa ma ekipa Boanerges. Złote Chłopaki straciły nieco dystans do czołowej trójki po porażce z M K Teamem, mają w tym momencie piętnaście punktów. Na piątym miejscu coraz dalej od strefy spadkowej jest, są Dragony. Natomiast w trójce drużyn, które walczą o utrzymanie, Iglomen po remisie z Boanerges zbliżył się na jeden punkt do J R U Futsal. Czerwoną latarnią w dalszym ciągu jest A Z S Kolegium Medików Uniwersytetu Jagiellońskiego. I rzućmy okiem na klasyfikacje indywidualne, które mocno zabu-, zaburzył Dawid Serafin, który oczywiście objął prowadzenie zarówno w klasyfikacji strzelców, gdzie do swoich poprzednich siedmiu trafień dołożył piętnaście i tym samym jest liderem. Na drugim miejscu mamy Krzysztofa Ciuśniaka oraz Macieja Szubartowskiego. W klasyfikacji asystentów również prowadzi Dawid Serafin, ma dziesięć asyst, siedem tylko w tym jednym meczu. Również siedem w tym meczu asyst zaliczył Krystian Nawrot, dla którego był to w ogóle pierwszy mecz w tej edycji i też od razu oczywiście skoczył do pierwszej dziesiątki. W klasyfikacji kanadyjskiej chyba nikogo nie dziwi, że prowadzi Dawid Serafin. Mamy w pierwszej piątce czterech graczy Racing Kart, ponieważ również punktował w tym meczu Krzysztof Ciuśniak, Dariusz Nowak dalej pozostaje w czołówce razem z Robertem Sularzem. Przedziela ich jedynie Maciej Szubartowski, który ma punktów osiemnaście. W przyszłym tygodniu nie będziemy rozgrywać meczów ligowych, będziemy za to rozgrywać mecze w Pucharze Ligi, w którym wystartuje, w którym zagra aż sześć ekip z pierwszego frontu. Jedynymi drużynami, które nie zagrają w ćwierćfinale Pucharu Ligi z dywizji A, to Złote Chłopaki oraz J R U Futsal. I przyjrzyjmy się, jakie mecze będziemy mogli obejrzeć w ramach ćwierćfinału Pucharu Ligi. Iglomen i Rodzinne Restauracje będą podejmować niepokonanego lidera dywizji B, czyli Broterm. Naprawdę ten mecz będzie niesamowicie ciekawy. No, zweryfikuje on po pierwsze Broterm, który zobaczy, jak bardzo różni się dywizja A od dywizji B, a Iglomenowi pozwoli sprawdzić, czy rzeczywiście bliżej mu do dywizji A, czy do dywizji B. Potem będziemy mieli pojedynek, który będzie rewanżem za ten druzgocący mecz z dziewiątej kolejki, mianowicie A Z S Kolegium Medików Uniwersytetu Jagiellońskiego będzie podejmował Racing Kart Tor W tym samym czasie również będziemy mieli bardzo ciekawe spotkanie Dragonów z M K Teamem, a ostatnim meczem ćwierćfinałowym będzie mecz Boanerges z Drink Teamem, który oczywiście ma jednego faworyta, ale na pewno Drinki będą miały sporo do powiedzenia w tym spotkaniu. Tym samym dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Magazyn Dywizji B ukaże się nieco później i pamiętajcie o tym, by w sobotę oglądać transmisję na żywo z meczów Pucharu Polski, halowego Pucharu Polski, w którym wystartują drużyny z reprezentant-, złożone z reprezentantów naszej ligi. Cześć!